Typowa walka dwóch samców o dominację. Tym razem jednak mamy do czynienia ze sprytną techniką. Samiec ruchem do tyłu raz po raz uderza konkurenta w potylicę i osiąga swój cel. Nokautuje przeciwnika. Przegrany jest zamroczony, ale oddycha i wciąż żyje. Jak za chwilę jednak zobaczycie, to jeszcze nie koniec walki. Żyrafy kojarzą nam się z gracją, pięknem długich rzęs, dostojeństwem i pełnym gracji chodem. Najwyższe zwierzęta świata, majestatyczne, olśniewające, niczym z bajki. Te ich długie szyje na afrykańskich sawannach i spokojne, majestatyczne ruchy tworzą wrażenie rajskiego ogrodu. Te zwierzęta to bez wątpienia skarb natury, top of the top świata zwierząt, esencja magii natury. W całym tym zachwycie nad nimi często jednak zapominamy o tym, że i one mają także mniej zachwycającą, nieco bardziej mroczną stronę. Tak jak i inne zwierzęta na sawannie walczą o przetrwanie i w tej walce potrafią być bezwzględne i bardzo brutalne. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się im z obu tych stron. Zapraszam! Samiec po knockdownie odzyskuje przytomność, podnosi głowę, ale wciąż jest oszołomiony. Widać jego poszarpane ucho i ślady ciosów, które otrzymał od przeciwnika. Na szczęście dla niego te specyficzne rogi żyrafy są tępo zakończone. Na końcu mają coś w rodzaju gałki, nie ostrza. Prowadzący w tej potyczce samiec wygraną ma już praktycznie w kieszeni. Tu nie ma jednak miejsca na litość czy gesty fair play. Atakuje dalej, nie czekając, aż rywal się podniesie. Cel jest jeden – zdominować i pokonać za wszelką cenę. Jakże wymowny jest ten gest oparcia kopyta na pokonanym. Przypomina on uniesione ręce boksera po zwycięskim pojedynku. Przy kolejnej próbie podniesienia się zdominowanego samca wciąż mamy do czynienia z pokazem brutalności. To wygląda już niemal jak egzekucja. Mimo wielu ciosów przegranemu udaje się jednak stanąć na nogi. Nie myśli już o walce, jest wykończony i pokiereszowany. Przegrał roszczenia do rewiru wraz z prawami do samic. Samcze potyczki w świecie natury to nic nadzwyczajnego. Szczególnie nasilone są u gatunków poligamicznych. Są sprytnym sposobem natury na wyłonienie najlepszego, czytaj najzdrowszego i najsprawniejszego ojca przyszłych pokoleń. Każdy gatunek walczy w inny sposób, o czym opowiadałem już kiedyś w jednym z odcinków. Zające naparzają się łapkami, kangury uprawiają kickboxing, zwierzęta posiadające rogi i poroża zderzają się nimi. Każdy walczy w taki sposób, na jaki pozwala mu anatomia.
Żyrafy mają długie szyje. Przy ich pomocy mogą sięgać do wysoko rosnących akacjowych liści i tym sposobem zdobywać pożywienie, do którego reszta sawannowych roślinożerców nie ma dostępu. Świetne rozwiązanie. Z długą szyją wygląda się może i dziwnie, ale jest się skutecznym, a to przecież o to chodzi w naturze. Jak widzicie, te długie szyje to jednak nie tylko rodzaj ramienia sięgającego do liści, ale także narzędzie walki. Długa szyja jest niczym pałka i świetnie sprawdza się w tej roli. Aby mogła być bardziej skuteczna w okładaniu przeciwnika, natura wyposażyła głowę żyrafy w osikony, czyli te specyficzne różki. To struktury kostne, inne niż w przypadku rogów i poroży. Są na stałe pokryte skórą i futrem, ale pełnią dokładnie tę samą funkcję co poroża i rogi. Nawet pomimo tego, że są tępo zakończone, potrafią nieźle zranić przeciwnika. Tę żyrafę już kiedyś pokazywałem wam na kanale w formacie shorts, a jej dziura w policzku, która uniemożliwia jej napicie się wody, to prawdopodobnie właśnie wynik walki na szyję. Dziura zrobiona osikonem. Walki szyjami, w języku angielskim zwane neckingiem, co na polski można by spróbować przetłumaczyć jako szyjowanie, to doskonały przykład tego, jak działa natura. Ewolucja tworzy zawsze na podbudowie tego, co już posiada, przekształcając i udoskonalając, a także wynajdując dodatkowe funkcje dla posiadanych już części ciała czy narządów, czasem tylko nieznacznie je przekształcając. Kto oglądał niedawny odcinek o wargaczu na kanale, ten pamięta zapewne dokładnie tę samą logikę w przypadku jego wielkich pazurów. Pazury przede wszystkim służą do rozkopywania mrowisk i rozrywania termitier, ale przy okazji są też świetnym orężem. Zdarza się, że funkcje poboczne z czasem stają się bardziej istotne, wręcz główne. Pióra ptaków prawdopodobnie pierwotnie pełniły funkcję zapobiegającą utracie ciepła, a z czasem zostały wykorzystane do latania i w wielu innych celach. Każde zwierzę to wypadkowa bardzo wielu sił, presji i oddziaływań natury. I tak też jest w przypadku żyrafy. Wiadomo, że długa szyja ułatwia zdobywanie pokarmu, ale dodatkowo pełni także inną ważną funkcję. Jest orężem w pojedynkach i bez wątpienia oba te czynniki ukształtowały wygląd żyrafy. Samice żyraf także mają osikony na głowie. Są one jednak cieńsze i mniejsze. Po co one jednak samicom, skoro one nie walczą? No cóż, w przypadku wielu zwierząt rogatych samice nierzadko także mają rogi, mimo iż nie biorą one udziału w walkach. Mężczyźni mają sutki, mimo iż nie karmią dzieci. Często u drugiej płci te rozmaite struktury także pełnią jakieś mniej lub bardziej istotne funkcje.
W przypadku żyraf osikony są bardzo unaczynione i przypuszcza się, że pełnią one także funkcję termoregulacyjną. Są czymś w rodzaju radiatora na podobnej zasadzie jak duże i równie unaczynione uszy słonia afrykańskiego. Długie szyje i osikony nie sprawdzą się jednak w obronie przed drapieżnikami. Żyrafy, nie tylko młode, ale także dorosłe, narażone są na ataki lwów. Na tym polu główną bronią są długie nogi, kopyta i silne kopnięcia. Celnym ciosem żyrafa może rozbić czaszkę lwa czy połamać mu żebra. Żyrafy potrafią się bronić przed lwami. Starają się ich unikać, uciekać przed ich szczękami, a kiedy trzeba kopać. Ale jak to bywa w naturze, raz na wozie, raz pod wozem. Większość ataków drapieżników jest nieudana. Ponawiane są one jednak do skutku, aż wreszcie uda się znaleźć słaby punkt lub wykorzystać nadarzającą się okazję. Gdy tylko lwom uda się przewrócić żyrafę, jej los jest przesądzony. Żyrafy kojarzymy z Afryką. I słusznie, bo tylko na tym kontynencie występują współcześnie żyrafy, a także okapi, dwa jedyne dziś na Ziemi rodzaje z rodziny żyrafowatych. Co ciekawe, w przeszłości było ich jednak znacznie więcej i spotykane one były nie tylko w Afryce, ale także w Europie i Azji. Na podstawie skamieniałości wyróżniono wiele rodzajów zwierząt żyrafowatych. Chonanotherium żyło na przykład na terenie obecnych Chin, a jego osikony były dłuższe i bardziej okazałe niż w przypadku współczesnych żyraf. Niektóre z żyrafowatych, jak na przykład występujące niegdyś od obecnej Turcji aż po Indię Bramatherium, miało jeszcze bardziej okazałe kostne struktury na głowie. Potężne rogi miało także Sivatherium. Podobne było do okapi, aczkolwiek było znacznie bardziej masywne i potężne. Zwierzę to występowało w Afryce i Azji jeszcze milion lat temu. Choć nie było tak wysokie jak współczesne żyrafy, to przypuszcza się, że mogło przewyższać je wagą i jednocześnie być najcięższym przeżuwaczem, jaki kiedykolwiek istniał na Ziemi. Ma to jednak także drugą stronę medalu. Duża waga wymaga dużo pożywienia i przypuszcza się, że właśnie to zgubiło te prehistoryczne żyrafy i dlatego wymarły one, gdy nastały chude lata. Te zdecydowanie większe niż u współczesnych żyraf rogi dowodzą, że prehistoryczne żyrafy także walczyły, a ich walki być może były jeszcze bardziej widowiskowe i bardziej brutalne. Trudno jednak powiedzieć, czy uprawiały one szyjowanie, czy może walczyły tak jak współczesne jelenie, a może było to coś pomiędzy.
Zarówno współczesne, jak i wymarłe żyrafy cechuje wąska i wydłużona głowa, długi, chwytny język, no i oczywiście ta specyficzna postawa i wydłużona szyja, którą dziś możemy zobaczyć już tylko u żyrafy i okapi. Nie należy jednak zapominać, że to, co dziś widzimy w przyrodzie, to tylko wąski wycinek tego, co żyło niegdyś na ziemi. Żyrafowate to doskonały tego przykład. Nawet dzisiaj to, co określamy mianem żyrafy, to tak naprawdę rodzaj, do którego obecnie zalicza się kilka gatunków. Na przykład żyrafę sawannową, masajską, południową, zachodnioafrykańską. Do tego wyróżnia się także kilka podgatunków. Dyskusje na temat systematyki ciągle trwają i być może jeszcze coś się zmieni na tym polu. Współczesne żyrafy jeszcze do niedawna miały bardzo szeroki zasięg występowania, co świadczy o tym, że długa szyja i specyficzny styl życia daje wyraźne korzyści w naturze. Żółta barwa na mapie obrazuje historyczny już zasięg występowania żyrafy. Zasięg ogromny jak na tak wielkie zwierzę. Obecnie jest on bardziej skurczony, co obrazuje barwa ciemna. Ale to samo tyczy się praktycznie wszystkich obecnych afrykańskich zwierząt. W parkach narodowych i dobrze chronionych przed kłusownikami rezerwatach żyrafy mają się jednak bardzo dobrze. Do życia potrzebują tak naprawdę niewiele. Sawanna z pojedynczymi drzewami, otwarty las czy rzadki busz to dla nich siedlisko wymarzone. W takich miejscach żyją i łatwo się rozmnażają, tworząc liczną i stabilną populację, o czym sam miałem okazję się przekonać podczas safari w parku Krugera. Były to zwierzęta, których widziałem bardzo dużo podczas kilkugodzinnej przejażdżki po tym kultowym parku. Ze względu na długie szyje łatwo było je dostrzec. Ich specyficzna sylwetka gdzieś pomiędzy drzewami to był typowy obrazek w tamtejszym krajobrazie. Dawniej był czymś zwyczajnym w całej niemal Afryce. Żyrafy fascynowały ludzi już od czasów starożytnych. Pierwsi w niewoli trzymali je Egipcjanie, potem także Rzymianie i świat arabski, skąd były one wysyłane do Chin, a także Europy, jako wyjątkowe zjawisko natury, które każdy chciał zobaczyć na własne oczy. Do dziś są one zwierzętami cieszącymi się dużym zainteresowaniem. Posiada je niemal każdy większy ogród zoologiczny, mimo iż żyrafy wcale nie są łatwe w utrzymaniu. Potrzebują dużych wybiegów oraz znacznych ilości pożywienia. Dla przeciętnego zwiedzającego żyrafa to żyrafa. Mało kto zdaje sobie sprawę z licznych gatunków żyraf oraz różnic pomiędzy nimi. Ta mapa pokazuje, że różnice są i najlepiej widać je na podstawie wzorów na futrze. Badania DNA dowiodły jednak, że żyrafy tworzą izolowane populacje i różnią się nie tylko wzorami na ciele, ale także genami. Różnią się na tyle, że zasługują na osobne statusy gatunkowe.
Żyrafy to także doskonały przykład tego, jak różnicują się i jak powstają nowe gatunki. Populacja dzieli się na grupy, z których każda podąża własną ewolucyjną ścieżką, tworząc najpierw osobne populacje, potem podgatunki, gatunki, rodzaje itd. Jeszcze ciekawiej to wszystko się rysuje, gdy tak jak zrobiliśmy to wcześniej, zajrzy się także do świadectw prehistorycznych. Współczesne żyrafy są najwyższe ze wszystkich żyrafowatych, jakie kiedykolwiek żyły na Ziemi. Tak nietypowa budowa daje korzyści związane ze zdobywaniem pożywienia, ale stwarza także kłopoty. Aby się napić, w tym przypadku nie wystarczy tylko schylić głowę. To kluczowa dla przetrwania i prosta wydawałoby się czynność. U żyraf wymaga jednak nie lada gimnastyki. Długie nogi i długa szyja sprawiają także, że żyrafy muszą stąpać bardzo uważnie. Zwierzęta te nie potrafią skakać, a potknięcie może w ich przypadku wiązać się z poważnymi obrażeniami. Mimo wszystko żyrafy potrafią biegać. Robią to ostrożnie, ale za to z niezwykłą gracją. Mówi się, że koń w galopie jest piękny. Żyrafa to jeszcze piękniejszy widok. To wręcz cud, że tak kuriozalnie zbudowane zwierzę potrafi rozpędzić swoje niesforne ciało do prędkości 50-60 km na godzinę. Magia natury. Od wieków jednak ludzi zastanawia inna kwestia. Czy żyrafy potrafią pływać? Nikt nigdy nie widział żyrafy w wodzie na tyle głębokiej, by wymagała ona od żyrafy pływania. Wiadomo, że duże zwierzęta, na przykład słonie, świetnie pływają i generalnie prawie wszystkie zwierzęta, choć niektóre od wody stronią, to zazwyczaj potrafią się na niej unosić. Świetnie pływają leniwce, a nawet krety. Co jednak z żyrafą? By odpowiedzieć sobie na to pytanie, najłatwiej byłoby po prostu to sprawdzić. Ale naukowcy, by nie narażać zwierząt, postanowili stworzyć skomplikowany model komputerowy żyrafy i sprawdzić to w świecie wirtualnym. W porównaniu z koniem, który świetnie radzi sobie w wodzie, żyrafy mają jednak o 13% większą powierzchnię ciała oraz bardzo długie nogi, co daje większe opory, a także sprawia, że skurcze mięśni są wolniejsze i trudniej byłoby nimi machać pod wodą, nadając przy tym odpowiedni napęd. Wniosek? Tak, żyrafa potrafi pływać, aczkolwiek słabo, wolno i nieporadnie. Nie wiem jak wy, ale ja średnio jestem usatysfakcjonowany taką odpowiedzią. Dajmy więc sobie spokój z teorią i zobaczmy to w praktyce.
No cóż, tym razem również niestety woda okazała się za płytka. Może innym razem. A na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć!